Ostrzeżenie. Program zawiera spoilery z piątego sezonu. Serial Netflix.
¿Cómo se cierra algo tan grande?
Jak można zakończyć coś tak wielkiego?
Recuerdo la última toma, ¿no?
Pamiętam ostatnie ujęcie, kiedy powiedzieliśmy gotowe.
Cuando dijimos, ah, vale, eh, no querían salir del helicóptero, ¿no?
Nie chcieli wysiąść z helikoptera, robili sobie zdjęcia, obejmowali się.
<laughs> Se quedaron en el helicóptero haciéndose fotos, dándose abrazos.
Ostras, todo el camino que he recorrido aquí, ¿no?
Przeszłam długą drogę, zarówno zawodową, jak i osobistą.
A nivel actoral y también personal. Y,
A teraz koniec.
y se acaba.
Era un, una acumulación de, de, de muchas emociones por mucho tiempo y, uh, y todavía me siento así.
To było wiele emocji, które przeżywaliśmy przez długi czas. Wciąż tak się czuję.
Lo voy a extrañar muchísimo.
Będę bardzo tęsknił za Darko, Jaime, Miguelem, Esther i Ciar.
A Darko, a Jaime, a Miguel, a Esther, a, a Lucía.